Chciałabym poopowiadać parę słów na temat kleszczy, dlatego że jesteśmy w szczycie sezonu i bardzo dużo chorób pojawia się na naszym terenie, nie zawsze o nich wszystko wiemy. Pierwszą bardzo istotną informacją jest to, że tak naprawdę występowanie kleszczy związane jest z temperaturą, czyli jeżeli mamy ciepłe zimy, mogą występować również w środku zimy, tak jak obecnie mamy czasami dziesięć stopni, pięć stopni na plusie, to jest idealna pogoda, podczas której kleszcze pojawić się mogą. Oczywiście rzadziej niż latem, wiosną, niemniej jednak również występują, a w związku z tym ryzyko wystąpienia chorób odkleszczowych również się pojawia. Na naszym terenie występuje kilka chorób odkleszczowych. Na szczęście tutaj, gdzie pracujemy w Pszczynie, nie stwierdzono jeszcze babeszjozy, natomiast bardzo często spotykamy się z boreliozą i anaplazmozą. I dużym problemem dla nas jest to, że obie te choroby mogą wywoływać objawy dopiero po jakimś czasie od zarażenia. Często też objawy są nieswoiste, to znaczy możemy je dopasować do szeregu innych chorób, tak jak u człowieka, który jest przeziębiony i dopiero wykluwają się objawy. Czujemy się trochę gorzej, jesteśmy markotni, bolą nas stawy, mamy wyższą temperaturę, ale jeszcze nie do końca wiemy, co się z tego wykluje. I dokładnie tak samo możemy spodziewać się w stosunku do chorób odkleszczowych. Będziemy mieli podwyższoną temperaturę ciała, która się pojawi, później może zniknąć, później znowu może być wyższa temperatura ciała. Nasz pies może być apatyczny, może wykazywać mniejszą chęć do pobierania pokarmu, do zabawy, mogą pojawiać się kulawizny, które mogą być, później znikną, później znowu są, raz na jedną łapę, raz na drugą. Także to są objawy, które tak naprawdę mogą towarzyszyć wielu innym chorobom i my również jako właściciele bardzo łatwo jesteśmy w stanie je przegapić, ponieważ spodziewamy się, że jak pies miał intensywny wysiłek, jest po długiej wycieczce, no to może okuleć, oczywiście z tego powodu, że się nadwyrężył po prostu podczas zbyt intensywnej zabawy, ale nie przyjdzie nam do głowy, że może to być objaw choroby odkleszczowej. Mamy na przykład wysokie temperatury, zwierzę się czuje troszeczkę gorzej. Również możemy myśleć, że gorsze samopoczucie jest związane właśnie z tym, że jest bardzo ciepło, człowiek też się przecież gorzej czuje, a może się okazać, że niestety są to choroby odkleszczowe. Jeżeli chodzi o babeszjozę, tak jak wspomniałam, na szczęście tu konkretnie, gdzie pracujemy, jeszcze jej nie stwierdzono, natomiast w wielu innych miejscach jest i jest bardzo powszechna.
Dlatego podróżując z psem na inne tereny, na Pomorze na przykład, niestety możemy spotkać się również z babeszjozą. Możemy przywlec ją z tamtego terenu. Jest to choroba, która atakuje krwinki zwierzęcia, a co za tym idzie niszczy je i wywołuje objawy takie jak przy anemii, czyli zwierzę jest apatyczne, blade, możemy zaobserwować podbarwiony krwią mocz, co już jest bardzo charakterystyczne, taki ciemny, brzydki. Objawy są gwałtowne, rozwijają się szybko i wymagają błyskawicznej reakcji, dlatego że przy zniszczeniu większej ilości krwinek możemy już mieć bardzo duży problem, nawet zagrażający życiu. Oczywiście borelioza, anaplazmoza, które występują na naszym terenie, również są chorobami, które mogą być potencjalnie śmiertelne. Dlatego tak ważne jest zabezpieczanie zwierząt przeciwko kleszczom.